Jak nauczyć psa komendy zakazującej? Krok pierwszy. Kładziemy sobie smaczka na podłodze i przykrywamy go ręką. W momencie, gdy pies przestanie być nim zainteresowany, nagradzamy go i w ten sposób uczymy rezygnacji z jedzenia niedostępnego. Krok drugi. Podkładamy pod to komendę zakazującą. Może to być słowo takie jak zostaw, nie wolno, nie, fuj. W momencie, gdy pies zrezygnuje, nagradzamy. Krok trzeci. Tworzymy sytuację, w której jedzenie jest dostępne, czyli odkrywamy je ręką, używając już komendy zakazującej. Krok czwarty. Zwiększamy kryteria i upuszczamy smaczka na ziemię, wypowiadając komendę zakazującą. Zostaw. Super, brawo. Świetnie. Chcesz swojego psa oduczyć zjadania odpadków? Skuteczne rady i ćwiczenia znajdziesz w webinarze Samokontrola w życiu codziennym.